Józef Warchoł, jesteśmy na treningu w Warszawie, tuż przed Twoją walką, powiedzmy na miesiąc przed walką z Kamilem Bazelakiem na gali PLMMA 20. Józek, powiedz, przyjechałeś do Warszawy potrenować tu pod okiem Mirka Oknińskiego, to jest Twój debiut w MMA. Jak Ty się w ogóle z tym czujesz, z tym MMA całym?
Przy okazji przyjechałem właśnie tutaj do mistrza Mirka Oknińskiego. Na pewno ciekawe wskazówki, treningi, dla których mogę tu być. I powiem tak, że Warszawa mi nie jest obca, bo człowiek dawno, dawno temu, można powiedzieć 25 lat, na 20 kilka lat na tej sali miałem tę okazję właśnie trenować, bo to była sala przygotowań olimpijskich. 5 lat prawie trenowaliśmy na tej sali, także zmieniła się poza tym, że nie ma ringów, tylko jest klatka w tej chwili. Wiadomo, świat poszedł do przodu, dzisiaj mamy <clears throat> zmieniony styl walki kompletnie. Jest to tak zwana patologia sportowa, która ma dużą popularność i garną się do tego ludzi. Między innymi ja.
Jesteś, można powiedzieć, sporą częścią historii polskich sportów walki, bo przewinąłeś się przez wiele lat, walczyłeś w karate, byłeś jednym z najwybitniejszych zawodników karate Kyokushinkai i najbardziej kontaktowej wówczas dyscypliny, jeśli chodzi o sporty walki. Później przez dłuższy czas byłeś znaczącym kickbokserem na polskim rynku, walczyłeś z Ricky Rufusem, z innymi zawodnikami, którzy byli tutaj legendami. Powiedz, to jest taka naturalna konsekwencja, że ponieważ te MMA weszło, robi taką furorę tutaj w Polsce, to postanowiłeś spróbować swoich sił, bo jeszcze powiedzmy czujesz, że jesteś w dobrej formie sportowej i dasz radę?
Tak, wracając do tych sportów walki, tych pierwszych sportów walki, to miałem okazję w 70. latach, jak chodziłem do podstawówki w Szaplinku, <clears throat> 8 lat tam chodziłem do szkoły i powiem tak, że tam musiałem niestety walczyć o swoje, tam z starszymi rówieśnikami też toczyłem różnego rodzaju, wiadomo, <clears throat> walki na pięści i też może nogi to mniej wchodziły w rachubę, ale przeważnie na pięści. No i nie było mi łatwo, także te wszystkie moje pojedynki na pewno mnie w jakiś sposób zahartowały. No niestety te filmy przyniosły dużą, dużą furorę do polskiego właśnie, do Polski, z zachodu i człowiek się oglądał tych filmów, no i potem szybko, szybko gdzieś na jakąś salę treningową gdzieś tam trafił. Trafiłem do Pod okiem dobrych instruktorów, znanych instruktorów, którzy już zdobywali medale, tytuły mistrzowskie na Mistrzostwach Polski, mieli po kilka ładnych lat treningu w tej sztuce walki. To szybko im poszło, zdobyłem wielokrotnie Mistrzostwa Polski. Na turniejach międzynarodowych się biłem też z najlepszymi karatekami Europy, no należałem do, powiedzmy, do tej czołówki europejskiej. Wiadomo, że <clears throat> każda jakaś dyscyplina, która wchodzi, wypiera tą dyscyplinę, która jest najbardziej może wcześniej popularna. Karate wyparł kickboxing, wiadomo, w latach 80. Też popularny bardzo sport, najlepiej w wersji full contact, nie? No i ta miłość do tego sportu mnie bardzo zaszczepiła i też powiem, że boks był pośrednim sportem, ale przekonałem się po jakimś czasie, że to jest fundament sportu walki. Bez tego się nie ruszy dalej z miejsca, trzeba to jednak przejść tą szkołę i trzeba ją trenować. Ja akurat jestem obecnie trenerem bokserskim. Na dzień dzisiejszy kickboxing pozostawiłem troszeczkę z boku. Także walczyłem no, wiele razy z najlepszymi, powiedzmy, zawodnikami, no, powiedzmy, w tej dyscyplinie sportu na świecie. Miałem okazję też zmierzyć, skrzyżować rękawice, no, Rufus na nowe czasy, gdzie ja walczyłem z nim, podjąłem rękawice, to był w największym sztosie treningowym. On pokonał rok wcześniej Ernesto Hoosta. Dzisiejszy kickboxing no, jest fajnym sportem, no ale wiadomo, w tym momencie wszedł nowy sport MMA w różnych tam, powiedzmy, odmianach.
W tej chwili, powiedzmy, tak jak wspomniałeś, Ricky Rufus też próbował swoich sił w MMA, z mniejszym lub większym skutkiem, ale próbował, tak, walczył. Czy ty, powiedzmy, obserwowałeś tych zawodników kickboxingu, którzy walczą dzisiaj w MMA, czy gdzieś miałeś okazję zobaczyć ich walki? Bo na pewno Mirko Cro Copa, czy powiedzmy to wszyscy znają, tak, historię kickboxera, który przeszedł do MMA i robił furorę.
Na pewno. No z tych, które co pamiętam, to Rufusa w MMA nie widziałem. Widziałem go w systemie K1. Tutaj znany też kickboxer Różalski, też próbował w formule MMA. No, z różnym skutkiem. Więc każdy chce spróbować, chce zobaczyć, ale czy da radę.
Czy da radę, tak?
To są uderzacze i dla nich właśnie już typu dźwignie obalenia, trzymanie, to jest inny zupełnie system treningowy. Trzeba być wszechstronnym, nie ulega wątpliwości. Trzeba być też predysponowany do tego, trzeba być silnym, zwinnym, sprawnym, dobrze wytrzymałym i trzeba zmienić tą No, system treningowy zupełnie, żeby się przygotować do tego typu walki.
Teraz tak, zapytam Cię oczywiście o Kamila Bazelaka, twojego najbliższego rywala. Miałeś okazję zobaczyć, co on potrafi. Powiedzmy, to jest też jednak zmiana, bo wcześniej planowano ci innego rywala, lżejszego. W tej chwili jest to bardzo ciężki rywal, bo on waży grubo ponad 100 kg. Co w ogóle możesz powiedzieć na temat tej walki, jego stylu i powiedzmy tego, że akurat on jest twoim przeciwnikiem?
Ja powiem tak, że chciałem zawsze spróbować, to było zawsze moim marzeniem, żeby wyjść do klatki czy do ringu i zmierzyć się w tym systemie walki. Jestem predysponowany do boksu czy do kickboxingu, bo zawsze byłem niskiego wzrostu. 1,76 m wzrostu to jest bardzo niski wzrost, ale byłem zawsze krępej budowy ciała, sprawny, zwinny, szybki, silny przede wszystkim, a tutaj no i miałem takiego sylwetkę, mamy sylwetkę takiego bardziej no, zapaśnika prędzej niż jakiegoś tam boksera. Walka wszechstronna, uważam, że wszystko się może zdarzyć. Jestem przygotowany na wszelkie ewentualności. Postaram się zaskoczyć przeciwnika czymś.
A czy on ciebie czymś nie zaskoczy? Patrzyłeś, widziałeś coś takiego u niego, co?
Znaczy nie przykładam do tego wagi. Podchodzę do tego rozważnie oczywiście. Podchodzę do tego w sposób, jeżeli coś robię, to staram się robić to dobrze i w pewien sposób. Także postaram się wygrać, a jak będzie, no to czas pokaże, nie? Myślę, że się dobrze zaprezentuje i zrobimy razem z nim dobrą walkę.
A powiedz, rozważasz taki scenariusz, na pewno, jeśli wygrasz walkę oczywiście, to spróbujesz ponownie wyjść do klatki, bo wieku się nie oszuka, no masz grubo ponad 40 lat, dzisiaj jest tutaj grono chłopaków, którzy mają powiedzmy po 20 parę lat, oni też chcą zawojować świat. Jak ty się widzisz powiedzmy w tym towarzystwie?
No ja jestem seniorem, takim postarzałym seniorem. Jestem praktycznie na sportowej emeryturze, ale to, co tą walkę traktuję i w ogóle sam powrót do klatki, to traktuję to jako powiedzmy jakąś tam przygodę z tym sportem. Myślę, że ten sport będę też i promował, jak wcześniej promowałem. Będę go chciał poznawać na pewno, wnosić coś do niego, bo to sport to jest sport przyszłości, trzeba sobie jasno powiedzieć, który będzie wypierał wszystkie jednak co sporty walki. No boks myślę, że nie wyprze, ale inne sporty walki. Jeżeli nie ulega jakiejś kontuzji podczas tej walki i ona się dla mnie w sposób pozytywny skończy, no może się skuszę, powiedzmy, lepiej się przygotuję wtedy do tej walki. No to wie, no bo takich seniorów, którzy w Polsce, którzy walczą jak ja, Na pewno nie brakuje.
Józek, chciałbym zakończyć tą rozmową takim zdaniem. Nie wiem, czy ty pamiętasz jeszcze to zdanie, tak jak powiedziałeś, zaczynałeś od karate. Kiedyś krążyło w środowisku karate, jego liderzy mówili o kickboxingu, że to jest patologia sportowa, albo wręcz powiedzmy, jakby to powiedzieć, do kickboxingu trafiały odpady z karate, tak? Dzisiaj jest MMA, które chyba w tej chwili trafiają naprawdę najlepsi zawodnicy z różnych sportów walki. I co dzisiaj o tym, powiedzmy, powiedzieliby ci dawni liderzy?
Może nie aż tak do końca odpady do kickboxingu, ale faktycznie MMA jest to sport przyszłości i tu się każdy może znaleźć, każdy się może doskonalić w tym sporcie. Wiadomo, jeden jest dobry w boksie, drugi jest dobry w kickboxingu, trzeci jest dobry w taekwondo, czwarty jest w boksie znowu, jeden w zapasach, w judo. Ale tu są jasne zasady, trzeba się przygotować wszechstronnie, to co jest mi potrzebne, tylko potrzebne i na tym bazować, powiedzmy doskonalić to. Myślę, że będą ciekawe walki. Serdecznie zapraszam na tą moją walkę 14 w Pruszkowie. Myślę, że damy dobry pokaz walki z Bazelakiem w gdzieś tam niedalekiej przyszłości. Może dostanę propozycję jakiejś jeszcze innej walki. Dla mnie najważniejszą rzeczą jest wyjść tam, pokazać się jak najlepiej, stoczyć pojedynek dobry, pokazać, że potrafię jeszcze, że potrafią jeszcze ludzie w tym wieku walczyć się i wygrywać.
Józek, życzymy wam obu dobrej walki. Mamy nadzieję, że to spodoba się kibic, taki weteran jak ty, prawie blisko 50-letni, wychodzi jeszcze do klatki, podejmuje wyzwanie i że nie zabiera się specjalnie szybko na tą sportową emeryturę.
No, nie mam zamiaru się wybierać na sportową emeryturę, to tylko tak w przenośni jest. Cały czas prowadzę treningi z młodzieżą, <clears throat> jestem sprawny.
Józef Warchoł, jedna z najbardziej barwnych postaci polskich sportów walki, prekursor karate, prekursor powiedzmy kickboxingu w Polsce, no i dzisiaj zawodnik MMA, tak można powiedzieć, tak? Dziękujemy bardzo.
Może być.
Dla portalu Fight Sport Józef Warchoł prosto z Warszawy. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.